I to myślę, że pokazuje taką jedną rzecz, która jest trochę błędem w myśleniu nas wszystkich w kontekście nawożenia. Rozpatrujemy glebę na zbyt płytkiej głębokości, jeżeli chodzi o działanie nawozu, a wszystkie odkrywki glebowe, które też robimy, nagrywamy, pokazują, że te korzenie, one, one potrafią sięgać głęboko, więc nie ma się co bać tego przemieszczania, bo taki rzepak sobie jest w stanie śmiało poradzić nawet na sześćdziesięciu centymetrach, prawda? Jeżeli jest tylko w miarę przepuszczalna gleba, żeby, żeby, żeby ten azot pobrać.
Czyli są naprawdę duże możliwości, jeśli mamy dobrze przygotowane stanowisko, że ten zasięg systemu korzeniowego naprawdę jest głęboki w okresie jesiennym, więc nie należy moim zdaniem się przesadnie bać tutaj nadmiernego przemieszczania tego azotu, który zastosujemy jesienią. Oczywiście, jeśli bym miał dzisiaj doradzać, to na podstawie jednego roku ja nie będę zalecał, żeby robić nawożenie azotem w całości tutaj w okresie jesiennym w postaci mocznika i zupełnie rezygnować z nawożenia wiosennego. Nie tędy droga. Ale to pokazuje tylko jedną bardzo istotną rzecz, że można przesunąć częściowo te nawożenie na okres jesienny i w ten sposób doprowadzimy do tego, że zabezpieczymy większą pulę azotu w glebie w zasięgu systemu korzeniowego i nie tylko w tej górnej warstwie gleby, ale już w tych głębszych warstwach, bo też trzeba mieć na uwadze to, że w zależności od sezonu wegetacyjnego te nawożenie wiosenne może czasami być od razu dostępne, ale czasami będzie dostępne dopiero po kilku tygodniach po wznowieniu wegetacji i wtedy niestety to się odbija czkawką. Więc główne zadanie jest to, żebyśmy zabezpieczyli ten azot częściowo na wiosnę, po to, żeby ubezpieczyć, proszę Państwa, ten rzepak na taką sytuację, kiedy te warunki są mniej korzystne dla rozwoju tych roślin.